Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale Aktywny Senior. Dzisiaj ćwiczenia wzmacniające mięśnie brzucha i pleców. Prosiliście o bardziej zaawansowane ćwiczenia, więc proszę bardzo, wychodzę Wam naprzeciw. To są naprawdę już za, dla zaawansowanych. Tych powtórzeń jest dużo więcej. Jest też więcej ćwiczeń na te same partie mięśni, więc jeżeli ktoś dopiero dołączy na ten kanał, to będzie dla Was z większym pożytkiem i z większą motywacją zacząć od wcześniejszych, łatwiejszych odcinków, a potem już z czasem próbować, co to Wasze ciało już jest w stanie zrobić. Będą to ćwiczenia na podłodze. Przygotujcie się i zaczynamy! Pierwsze ćwiczenie w pozycji na czworaka, dłonie na szerokość barków, kolana na szerokość bioder. Unosimy lewą nogę bez przenoszenia ciężaru ciała za bardzo na prawo. Wdech i przy wydechu staram się dociągnąć kolano do przodu, do lewego ramienia. Wdech i wydech. Pilnujcie pleców. Najlepiej, gdyby ten odcinek w ogóle nie zmieniał ułożenia. Wdech, noga do góry, wydech, kolano do przodu. Pracują przednie mięśnie brzucha i tylne, dolna część pleców. Wdech i wydech. Może jeszcze trzy razy. Trzy, dwa, jeden. Zmiana strony. Znowu koncentrujemy się, żeby nie przechylać ciężaru ciała na lewo teraz. Wdech i wydech. Przy ruchu kolana do przodu staram się jeszcze mocniej ściągać mięśnie brzucha. Sprawdźcie, jak jest ustawiona głowa. Kark w linii z kręgosłupem. Ostatnie trzy, jeśli dajecie radę. Trzy, dwa, jeden. Super. Położymy się na lewym boku. Kolana ugięte. Pilnujcie, żeby kolana nie kierowały się do przodu, tylko w prawą stronę waszą. Bark w linii z łokciem, żeby nie za blisko, nie za daleko ustawiać. Można się podeprzeć przodu dłonią lub jeśli ktoś jest bardziej zaawansowany, to już tylko używa bocznych mięśni brzucha. Wdech, biodra na podłodze, wydech, unosimy.
Kto jeszcze chce sobie troszkę utrudnić, to prawe ramię. Wdech i wydech. Świetnie. Kto daje radę? Ostatnie trzy powtórzenia na tą stronę. Trzy, dwa i jeden. Super. Zostajemy w tej samej pozycji. Będziemy znowu unosić biodra. Z tym, że próbujemy ze skrętem prawe ramię tu pod lewym ramieniem. Wdech uniesione, wydech, skręt. Możecie odpoczywać, opierać biodra na podłodze lub mieć je lekko uniesione. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Ostatnie trzy. Trzy, dwa, jeden. Super. Zmienimy stronę. Pierwsze ćwiczenie. Unosimy same biodra najwyżej jak dajecie radę. Z podparciem lub bez, lub z lewym ramieniem wysoko. Wdech i wydech. Super. Trzy ostatnie powtórzenia. Trzy, dwa, jeden. Ta sama pozycja. Wdech i wydech. Opierając biodra na podłodze lub trzymając je lekko uniesione, jeśli już na tyle macie mocne mięśnie boczne brzucha. Wdech i wydech. Ostatnie dwa. Jeden. Super. Położymy się na plecach.
Kolana ugięte, dociągamy je do klatki piersiowej na tyle, ile dajecie radę. Ramiona wyciągamy na boki, barki wciskamy w podłogę i powoli biodra tylko na prawo. Wdech i wydech. Skręt dolnej części ciała. Wdech i wydech. Co jest ważne, lewy bark, czyli przeciwna strona, w momencie nóg skręcających nam do prawej strony, ten lewy bark się nam nie unosi. Jeśli unosi, to zmniejszcie zakres ruchu nóg i bioder. Wdech i wydech. I ostatnie trzy, dwa, jeden. Teraz na lewo. Wdech, pozycja startowa, wydech do lewej. Obserwujemy prawy bark, nie unosimy. Oznacza, że próbujemy za bardzo i tak albo są mięśnie pleców i brzucha za słabe, albo nawet nie ma takiej mobilności jeszcze w kręgosłupie. Wdech i wydech. Super. Ostatnie trzy powtórzenia. Trzy, dwa i jeden. Łapiemy za lewą nogę, ona jest dalej ugięta. Prawą przy wydechu próbujemy wyprostować. Ważne jest ustawienie kręgosłupa, szczególnie dolny odcinek lędźwiowy. Jeżeli czujecie, że unosi Wam się brzuch, tu wygina się kręgosłup, to znaczy, że mięśnie są za słabe i tej nogi tak mocno nie prostujcie. Kto już ma te mięśnie bardzo mocne, to prawe ramię wzdłuż ciała, już bez podparcia, albo nawet i lewe ramię tak samo wzdłuż ciała. Wdech i wydech. Głowa, barki rozluźnione. Jeżeli czujecie napięcie w szyi, to znowu ta noga pracuje w zbyt dużym zakresie ruchu i mięśnie tutaj nie dają rady i ciągnie wszystko tu do góry. Wdech i wydech. Jeśli możecie, ostatnie trzy powtórzenia. Trzy, dwa jeden. Łapiemy za prawą nogę i lewa. Wdech i wydech. Jak widzicie, nie chodzi o to, żeby noga była jak najniżej przy podłodze. Chodzi o to, żeby ją wyprostować na tyle, ile dajecie radę. Wdech i wydech. Czyli stopa w zasadzie w tej samej pozycji, co ugięta noga. Tu znowu macie opcję z jednej lub oba ramiona wzdłuż ciała. Jeżeli nie wstrzymujecie oddechu. Pamiętacie już ci, co długo już ze mną są, dobrze wiedzą, że wstrzymywanie oddechu oznacza, że próbujemy zbyt mocno forsować nasze ciało. Wdech i wydech. Ostatnie trzy powtórzenia. Trzy, dwa i jeden. Super. Zmienimy pozycję do pozycji na czworaka znowu. Dłonie na szerokość barków, kolano na szerokość bioder. Zwróćcie uwagę, jak plecy. Staram się bardziej wypchnąć plecy do góry niż opuścić, tak żeby te łopatki nam nie wystawały. Teraz lewa noga już jest wyprostowana, lekko uniesiona, wdech i wydech znowu do przodu. Wersja trudniejsza. Próbujemy między ramiona, albo jeszcze wersja trudniejsza do prawej strony, czyli lewa, tak jak przy wcześniejszym ćwiczeniu, tu między ramiona, albo z lekkim skrętem do prawej strony, do prawego ramienia. Wdech i wydech. Całą uwagę skupiacie na ustawieniu bioder i odcinka lędźwiowego, żeby nie wyginać przy wyprostowanej nogi do tyłu i nie zaokrąglać plecy, kiedy te kolano ciągniecie do przodu. Staracie się trzymać plecy cały czas płaskie, tak jak były obydwa kolana na podłodze. Wdech i wydech. Ostatnie trzy powtórzenia. Trzy, dwa, jeden. Zmieniamy stronę. Zwracając uwagę, żeby nie obciążać biodra. Wiem, że jest łatwiej przenieść ciężar ciała na przeciwną stronę, ale my ciężar ciała trzymamy Porówno na prawej i na lewej stronie. Wdech, wydech do prawego ramienia. Troszkę wersja trudniejsza między ramionami. Albo ze skrętem. Wtedy jeszcze bardziej angażujemy boczne mięśnie brzucha. Teraz w tym pozycji z prawą nogą uniesioną to jest prawa strona. Wdech i wydech. Sprawdźcie, jak ustawiona jest głowa. Mam nadzieję, że ci, co już długo ćwiczą, to nie muszą nawet o tym myśleć. Kark w linii z kręgosłupem. Ostatnie trzy powtórzenia. Trzy, dwa i jeden. Świetnie. Do pozycji na lewym boku. Teraz mamy naszą prawą nogę wyprostowaną, podpartą na podłodze. Wdech i wydech. Unosimy. Znowu możecie się wspierać na prawym ramieniu, ułożyć wzdłuż ciała lub unosić wysoko. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze trzy powtórzenia. Trzy, dwa, jeden. Dobrze, zmienimy stronę. Górna noga wyprostowana, podparta stopa. Wdech, biodra na podłodze. Wydech, unosimy do góry. Wdech i wydech. Ostatnie trzy powtórzenia. Trzy, dwa, jeden. Super. Do pozycji w leżeniu na plecach. Nogi mamy skrzyżowane. Staramy się utrzymywać łydki równolegle do podłogi. Ramiona wzdłuż ciała. Teraz bardzo ważny zakres ruchu nóg może być bardzo mały. Najważniejsze, żeby znowu tu nie powstawała Wam szpara między plecami a podłogą. Dociskamy odcinek lędźwiowy, w ten sposób uruchamiamy mięśnie brzucha. Także sprawdźcie pozycję. Już musi być ten odcinek lędźwiowy jak najbliżej podłogi i utrzymujemy tą pozycję. Możecie sobie oprzeć jedną lub dwie dłonie i sprawdzać, czy te mięśnie tu pracują. Będziecie czuli. Jak się tu nic nie dzieje, mięśnie się nie usztywniają, to znaczy, że idzie w plecy. Bo to ćwiczenie można wykonywać na dwa sposoby. Z właściwą techniką, kiedy uruchamiamy mięśnie brzucha, tu się wszystko, wszystko napina, lub unosząc żebra i tworząc właśnie tutaj ten łuk. Wtedy idzie nam w plecy, a nie w mięśnie brzucha. I dlatego często ludzie przy ćwiczeniach na mięśnie brzucha na plecach narzekają na bóle w odcinku lędźwiowym, a nie czują mięśni brzucha. Właśnie dlatego. Wdech i wydech. Nie chodzi o to, czy te nogi będą wyprostowane, czy one będą nisko przy podłodze. Najważniejsze jest, żebyście czuli, że tu z przodu brzuch nam się napina. I nie wypychajcie go do góry, tylko znowu wszystko do środka. Wdech i wydech. Ostatnie trzy powtórzenia. Trzy, dwa i jeden. Jak wasz brzuch? Teraz musimy te mięśnie porozciągać. Zmienimy pozycję do leżenia na brzuchu. Już ściągnijcie mocno mięśnie pośladków. Dłonie ustawcie sobie na razie w linii z barkami, ale szerzej niż szerokość barków. I przy wdechu unosimy, cały czas ściągając mięśnie pośladków, żeby tutaj wspomagać mięśnie pleców. I przy wydechu opuszczamy. Przy wdechu będziecie czuli, jak rozciągają się właśnie mięśnie brzucha na całej długości. Kto bardziej wprawiony, ten kręgosłup jest bardziej elastyczny i nie czuje, że te mięśnie się rozciągają, to ustawić dłonie bliżej siebie. Jeśli macie to na szerokość maty, albo no troszeczkę szerzej niż barki. Jeszcze i próbujemy unosić tą górną część ciała, wyginając kręgosłup w miarę swoich możliwości. Jeżeli jest ból w plecach, to zróbcie przerwę do pozycji dziecka, porozciągać plecy.
Kto wygodnie w tej pozycji może pozostać przez kilka oddechów. Barki ciągniemy w dół, pośladki mocno ściągnięte. Tak, może wystąpić tutaj, jak to się nazywa? Skurcz. <laughs> Skurcz mięśnia w łydce. Też czuję, idzie mi po palcu. To wtedy albo podkurczyć nogę, stopę, albo znowu zrobić krótką przerwę. Trzy, dwa, jeden. I powoli unosimy biodra do pozycji dziecka. Powolutku. Jeśli macie już mocno porozciągane te mięśnie, ćwiczycie regularnie, to przejście z leżenia na plecach z wygiętymi plecami do odwrotnej pozycji, kiedy rozciągamy plecy, już będzie dla Was łatwym przejściem. Jeżeli ktoś ma te mięśnie dosyć sztywne, to będzie czuł, że one takie są zmęczone i te przejście robimy wtedy dłuższe. Także według swoich możliwości zawsze słuchajcie swojego ciała. Tu pozostajemy w tej pozycji na tyle długo, że jeśli ktoś dołączy chwilę później, to wszystko jest w porządku. Głowa znowu nie opada. Cały czas mięśnie karku pracują nad tym, żeby nasza postawa była prawidłowa. I powoli wstajemy. Najpierw jedna noga, podpieramy się i do pozycji stojącej. Dziękuję Wam za dzisiejsze ćwiczenia. Piątka dla wszystkich, którzy ze mną dzisiaj ćwiczyli. Nawet jeżeli nie zrobiliście takiej liczby powtórzeń jak ja, to jest tylko propozycja, pamiętajcie, to nie musi być od pierwszej sekundy do ostatniej sekundy. Robicie tyle, ile dajecie radę. Ja bardzo wszystkim dziękuję za Waszą aktywność, za cudowne komentarze, które naprawdę motywują mnie niesamowicie, że widzicie naprawdę wartość w tym robię, przesyłając podziękowania płatne z serduszkami. Bardzo, bardzo Wam za to jestem wdzięczna, za każdego, <laughs> kto wspiera Aktywny Senior, każdego, kto poleca i przesyła odcinki też swoim znajomym, bo dzięki Wam kanał się rozrasta, jest coraz bardziej widoczny na YouTubie, więcej osób może korzystać z tych, jak wiecie już sami, bardzo pożytecznych i przyjemnych ćwiczeń, bo o to chodzi, żeby ćwiczyć, czuć się lepiej, być zdrowszym i mieć przy okazji też z tego jeszcze przyjemność. Dziękuję za wszystko, życzę Wam miłej niedzieli, fajnego tygodnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.